Dobry wieczór. Witajcie koziorożce urodzone pomiędzy dwudziestym drugim grudnia a piątym stycznia w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I jest to czytanie dla nas, bo i ja jestem w tej, w tym przedziale czasowym urodzona. Jest to czytanie właśnie dla koziorożców z tego okresu, dla ich najlepiej rozumianego dobra. I oczywiście proszę tutaj o prowadzenie mnie w tym czytaniu. Jest już całkiem nieźle, choć jest środek nocy. Znaczy może jeszcze nie środek, nie przesadzajmy. Jakaś pierwsza może. Ale już się zrobiło tak jakoś w miarę przyjemnie. Nie jest tak rozpaczliwie duszno, parno i lepko. Więc może to nawet, nawet karty mi się nie kleją. O, proszę bardzo. Niesamowite, bo jakoś tak mi przylegały do rąk nadmiernie. Dobrze, nie ma co się rozdrabniać, trzeba jechać z tym koksem. Sama jestem ciekawa, co nas czeka. Przełożymy sobie może te karty gdzieś, wszystko jedno tam. Gdzie? Na żywioł idziemy tam. Dobra, teraz wiadomo, gdzie góra, gdzie dół, dobrze. I teraz tak, pierwsza karta mówi o tym, jaką energię przenosimy z miesiąca poprzedniego. No i, no i o ile sobie przypominam, to był, kończyliśmy miesiąc poprzedni, zdaje się, że kołem losu, ale takim momentem równowagi w tym kole losu. No i tutaj zaczynamy również taką zrównoważoną energią, bezpieczną energią czwórki denarów. Yy, czyli sobie wnosimy to poczucie bezpieczeństwa z poprzedniego miesiąca i jakiejś tam równowagi. No tutaj już nam się robi trochę bardziej skomplikowanie, bo energię, energię, o, energię na Na co ta karta? No tak, nie wiedziałam, że to się tak skończy, że jeżeli, że jeżeli stawia się karty w taki upał, to po prostu one są, one się paćkają, brudzą się, przykleja się do nich już wszystko. Znaczy wszystko, no każdy jakiś tam brudek zostaje i się gromadzi. Ale tego się spodziewałam i dlatego wszystkie czytania w tym miesiącu robię tą talią, żeby się wykończyła jedna, a nie kilka. No dobrze. No niby jest pięknie, wchodzimy z tą, z tą taką stabilną sytuacją, ale tu się już zaczynają piętrzyć schody, jak widzimy. To jest to, co się ma wydarzyć, jakieś główne energie miesiąca lipca. Nie wygląda to najlepiej. A i to jest wyzwanie. I zobaczcie, i znowu w tym samym miejscu. I znowu w tym samym miejscu, co w ubiegłym miesiącu. Czyli czegoś nie przerobiliśmy. Albo się trochę zmieniły warunki. Rada to jest, to jest, to jest karta kochanków w charakterze rady na ten problem. To jest rada ogólna do miesiąca. No powiedzmy sobie, że amatorska. No dobra, niech będzie. I czego nie, no nie robić tutaj? Nie, nie, naszej karty. Ona, bo to jest co robić, czego nie robić. To jest rekomendowana postawa bądź nierekomendowana. I tarot nam nie radzi korzystać z uroków naszej, naszej własnej, prywatnej karty. Naszego diabełka przepięknego. No, zobaczymy dlaczego. I co przeniesiemy w następny miesiąc? Dziewiątka pentakli. No więc dobrze. Wszystko jedno, jak wygląda ta sytuacja na pierwszy rzut oka, bo wygląda dość niepokojąco, szczerze mówiąc. No to przynajmniej się dobrze kończy. Dobra. Czyli tak, mamy czwórkę denarów. Jest to energia bezpieczeństwa finansowego, jest to energia stabilności. To jest czwórka. Nie dość, że czwórka, to jeszcze czwórka ziemi, pentakli, denarów. To oznacza, że stoimy na jakichś tam solidnych podstawach. Ale mimo wszystko w tej czwórce, jak się tak na nią popatrzy, to jest taki element strachu. Znaczy, ta postać tutaj z takim, takim gestem, jakby się kimś opiekowała, przyciska, albo jakby broniła dostępu innym ludziom. Przyciska jakiś tam, nie wiem, jakąś torebkę z, z monetami.
do siebie. I teraz ona może być po prostu chytrusem paskudnym, który ma węża w kieszeni i nie wyda złotówki, albo może być po prostu osobą, która usiłuje obronić swoją stabilność finansową właśnie poprzez szczególne czuwanie nad tym swoim dobytkiem. To może oznaczać, że jednak jakiś strach się tutaj w nas pojawia, że póki co jest stabilnie, ale musimy jakby uważać. Nie ma szaleństwa i trzeba o tym pamiętać. Więc mamy tu jakiś element strachu, jakiejś niepewności, mimo że, te, że realnie ta sytuacja jest stabilna, ale zaczynamy się już zastanawiać nad tym, czy aby na pewno możemy coś tam wydać, uszczknąć, czy lepiej ochronić to, co mamy. Na wszelki wypadek. No dobrze, mamy tutaj szóstkę mieczy jako jedną z takich zasadniczych mm, energii na ten miesiąc. No i z szóstką mieczy, no to wiadomo, miecze to myśli, nie da się ukryć, ale te myśli są, powiedzmy, niezbyt spokojne. Pomimo że jest to szóstka, czyli tak w ogóle karta takiej większej równowagi, jest ten element. Oczy-, oczywiście, że jest. Dla mnie ta karta jest zawsze pozytywna, ale to dla mnie. Ja, no nie można być nierozsądnym. Jak się przyjrzeć tej kobiecie, to ona jest w sytuacji takiej sobie niezbyt ciekawej, bo nie dość, że jest przywiązana tutaj do tego jakiegoś palika, przywiązaną ma rękę, czyli w zasadzie ona jest w pewnym sensie ubezwłasnowolniona, ona nie za bardzo ma wybór ruchu, tak? Ona jest przywiązana do łódki, którą sobie ciągną czarne kruki. No więc ona tak nie za bardzo też ma jej wpływ na to, gdzie ją pociągną. Oczywiście kruki to myśli, to no, w tym przypadku oczywiście sądząc po niej, no to jakieś przybijające, niespokojne i bardzo jakieś takie smutne myśli. Ale skądinąd wiemy, że szóstka mieczy jest taką e, kartą, na której, w której zawiera się ten potencjał zmiany na lepsze. To znaczy wypływamy z tych niespokojnych wód i wpływamy na bardziej spokojne, to pierwsza sprawa. A tu mam takie nawet wrażenie, że, że to, to jest jakaś linia brzegowa już tuż, tuż i że ona po prostu wyląduje bezpiecznie na stałym lądzie.
Jak ja wyciągam sobie tę kartę kiedykolwiek, to ona mi zawsze mówi, zawsze, naprawdę, ona zawsze mówi. Nawet jeśli nie wiadomo, co się dzieje, to jakimś cudownym, magicznym sposobem wszystkie złe rzeczy, albo takie, które wyglądają na złe, albo skomplikowane, zaczynają się same realizować, same się układać w odpowiednim szeregu i w ogóle wszystko zaczyna się samo prostować. I pomimo, że ona jest tutaj taka trochę ubezwłasnowolniona, tak jak powiedziałam, że ona nie ma wpływu na to, dokąd ta łódź jest ciągnięta, to ja widzę też tutaj taki element, powiedzmy, losu. Nie musisz mieć udziału w tym. Nie musisz sterować tą łodzią, nie musisz nic z tym robić, bo ta łódź i tak doprowadza nas na bezpieczne wody albo nawet do bezpiecznego portu. Choć na pewno y, trzeba przez te jakieś momenty niepokoju no, przepłynąć. Tutaj się tego nie ominie. Najpierw musimy mieć świadomość tego, że jest źle, żeby to się wszystko zaczęło układać na naszą korzyść. Druga tutaj jest y, tak, karta energii lipca. To jest ósemka, ósemka pucharów. Hmm. Ale może o niej chwilę, za chwilę. Może o niej za chwilę. Jeżeli, dobrze, to tutaj mamy tego, mamy tutaj tą szóstkę. I teraz co nas gnębi? Co nas gnębi? Bo tu mamy pewien taki element rezygnacji, tutaj mamy pewien element strachu, więc zapytajmy się, co nas gnębi. I gnębi nas znowu nasza przyjemna, ulubiona karta osiem denarów, karta systematycznej pracy, wzrastania, tworzenia rzeczy coraz lepszych, coraz bardziej perfekcyjnych. No i poprzez to oczywiście powodowanie ogólnego progresu takiego finansowego, materialnego. Ale trzeba pamiętać, w tamtym miesiącu ta karta dla mnie nie oznaczała tego, co teraz. Ale nie było wtedy elementu, mogliśmy, wtedy to był jakiś problem z systematycznością, zdaje się. Natomiast nie było tam elementu strachu. Tu my mamy ten strach. Mamy tę, tę próbę jakąś ochronienia tego, co nam zostało. Mamy jakieś lęki i musimy się przedrzeć przez te niespokojne wody. Dlatego też ta ósemka pentakli zaczyna przybierać troszkę inny wyraz niż poprzednio. Jest to wyzwanie.
Tak? Jest to wyzwanie, jest to trudność, jest to jakiś nasz lęk, jakiś kłopot. Coś trzeba, trzeba tutaj rozwiązać, jakiś problem. Problemem tym jest ta ósemka. I ja myślę, że w tej chwili, w tym przypadku, jest to nasz jakiś lęk o utrzymanie ciągłości pracy, o utrzymanie ciągłości dochodów. Dlatego tak może tutaj tulimy te, to, co, co mamy w ręku, prawda? Musimy to jakoś ochronić, oszczędzić, nie dać się okraść, no, zabezpieczyć sobie tyły. I ponieważ jest ten element tego strachu, to ja myślę, że naszym problemem jest niepokój o utrzymanie ciągłości pracy, bądź wręcz nawet już tej pracy możemy nie mieć. Ale nie sądzę. Ale nie sądzę, żeby to się... Raczej to jest nasz niepokój. Gdzieś wietrzymy taką możliwość, że to może się zdarzyć. Po prostu. No cóż, zdarza się nie, nie nam jednym i naokoło się wielu ludziom zdarza i będzie się zdarzało coraz częściej. Więc ogólna sytuacja, w której jesteśmy, może sprzyjać takiemu lękowi. Po prostu. Odpowiedzią na te, na te nasze tutaj troski jest karta kochanków. No i ponieważ to raczej nie jest czytanie miłosne, jak widać, to karta kochanków może oznaczać w tym przypadku konieczność pogodzenia na przykład przeciwieństw, prawda? A, i to wtedy byłaby bardzo podobna rada jak w ubiegłym miesiącu, bo myśmy tam mieli, zdaje się, rydwan. Rydwan też godzi przeciwieństwa. Ale ja myślę, że to nie chodzi o zapanowanie nad przeciwieństwami, tak mi się wydaje. Mam teraz takie jakieś przeczucie, że albo tu chodzi o to, żeby oprzeć się na kimś, żeby postarać się dokonać jakiegoś dobrego wyboru finansowego, wejść w dobrą spółkę, bo to wszystko może być. Może oprzeć się na osobie ukochanej, tak? Może tak być, ale ja myślę, że tutaj chodzi raczej o dywersyfikację, o dywersyfikację źródeł dochodu. Nie wiem dlaczego tak mi się to skojarzyło, że trzeba mieć dwa różne źródła. Nawet bardzo możliwe, że pozornie, kompletnie do siebie niepodobne. Jakieś złapać się za dwie różne dziedziny, w których można zarabiać pieniądze. Może to tak być. I miałoby to oczywiście sens jako rada na na problemy z zatrudnieniem, z pracą, z zarabianiem pieniędzy. Jedno źródło może być niewystarczające, jeśli tak się obawiasz, no bo jedno jak stracisz, no to nie masz nic, tak? Jeśli się tak obawiasz, no to oczywiście możesz się postarać o to, żeby mieć więcej niż jedno źródło dochodu. Jesteś koziorożcem pracowitym, nie boisz się pracy, w zasadzie żadnej. W związku z czym to jest w zasadzie bardzo sensowna rada na te lęki. No oczywiście oprzeć się na, na czyjejś oso- na jakiejś innej osobie, prawda, też można. Jaka jest ogólna rada? Ogólna rada to jest ósemka, ósemka mieczy. No i to też jest jakiś takie, taka karta niosąca niepokój i lęk. Ale szczerze mówiąc, znaczy jest to bez wątpienia karta lęku, karta nierozpoznania sytuacji albo karta, a powiedzmy sobie, jest to karta lęku, zdecydowanie. Lęku i też tutaj czarnych myśli. I teraz mamy sytuację taką. Mamy tu siedzącą sobie osobę w warunkach, jakie widzimy, i ona trzyma lustro, czy ma lustro przed sobą, przyczepione, wszystko jedno. Przed nią jest lustro i ona się odbija w tym lustrze i widzi obraz nie taki, jak my tutaj widzimy, tylko taki. Czyli osoba, która, to jest czysty lęk, to jest czysta imaginacja, to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, ale jest to taka dość istotna energia strachu. Ponieważ to ma być rada, to pomyślałam sobie w ten sposób, że tarot do nas tą kartą przemawia tymi słowami. To jest twój wybór, jak to będziesz odbierać i jak to się będzie toczyło. To jest zupełnie jak historia z dwoma wilkami. Będzie tak, jak pozwolisz sobie, żeby było. Wszystko zależy od tego, którego wilka karmisz. Czy tego, który widzi sprawy takimi, jakie są, czy tego drugiego wilka strachu, który pokazuje ci fałszywy obraz rzeczywistości, ponieważ się boi. Ale to od ciebie zależy. To jest jedno i to samo miejsce i dwa wizerunki. Może być tak, może być tak. I ponieważ są to myśli, jest to ósemka mieczy, to ty decydujesz, ponieważ to są twoje myśli, to ty możesz nakarmić tego wilka, który o, przetrze oczy i mówi, o matko, przecież rzeczywistość wygląda no tak, jak tutaj widzimy, jest bezpiecznie, jest fajnie. Albo tego, który będzie widział tylko i wyłącznie nieszczęścia i przeszkody.
Czyli te tarot daje nam radę pod tytułem no, sam decydujesz, jak ci jest, ale daje też nam możliwość uświadomienia sobie tego, że to jest strach. I jeżeli będziemy chcieli się bać, to będziemy się bali. I co my tutaj jeszcze mamy? Mamy kartę diabła, czyli no tak jak mówiłam już, kartę naszą, taką zaprzyjaźnioną, obłaskawioną, kartę ziemską, ale powiedzmy sobie również kartę, która pomijając już inne znaczenia, również mówi o strachu. A nawet czasem jest to podstawowa warstwa. I tak w tym przypadku też jest ten strach. I czego mamy nie robić według tarota? Mamy pozbyć się tego strachu, tego lęku, bo to on cię trzyma na uwięzi. I to jest tak, to, no po prostu nie karm, zastanów się, którego wilka karmisz. Wilka strachu czy wilka odwagi i, i jasnego spojrzenia na świat oczami nieskażonymi lękiem. Bo tylko wtedy rozpoznajemy rzeczywistość, jeżeli się nie boimy, bo jak się boimy, no to wiadomo, strach ma wielkie oczy i nie wiadomo, czym się to skończy. W związku z czym, jak już zdecydujecie, to pamiętajcie, że no tutaj mówi, macie niby wybór, ale z drugiej strony mówi, no nie karmcie tego wilka strachu, nie karmcie. No dobra, to nie będziemy karmić wilka strachu. Jesteśmy odważnymi koziorożcami, które potrafią łazić po skalistych urwiskach. Okej. No i chyba tak to będzie, dlatego że... A zaraz, a co z tą ósemką? Bo my tu mamy jeszcze ósemkę pucharu. Mamy tutaj jeszcze jako dodatkowy element. Aha, no nie dobrze, no dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, to się wszystko zgadza. Trzeba było jednak od razu pojechać tą ósemką, dlatego że no mamy tutaj ten lęk, a w tym miesiącu mamy dwie karty odchodzenia od lęku. Z tym lękiem po prostu musimy się rozprawić. Tutaj odchodzimy od y, sytuacji jakichś takich stresujących nas, z jakichś niemiłych okoliczności. Co prawda wiele tutaj nie mamy do powiedzenia i jakoś to samo idzie, że my od tych kłopotów odpływamy, Ale też mamy kartę świadomego odejścia. Świadomego odejścia od tego, co nam nie służy. Świadomego odejścia od rzeczy, które budowaliśmy, ale budowaliśmy i nam się znudziło, albo nam przestało wystarczać, albo nam w ogóle nie odpowiada to, cośmy budowali. I to jest karta odchodzenia od rzeczy, które nas uwierają. Po prostu. Czyli dwie karty odchodzenia. Tu mamy jakąś energię takiego niepokoju i utrzymywania na siłę troszeczkę tej stabilizacji. Tu nam mówi, tak, to prawda, boicie się tego, boicie się, że nie będziecie mieli środków na życie. Może jeszcze nie na życie, no bo jednak ta czwórka pentakli daje wam jakieś zabezpieczenie na chwilę, ale to jest, to jest tylko czwórka pentakli, to żaden cud. Więc mamy powody do strachu, przynajmniej do niepokoju. Jeśli na przykład boimy się właśnie tego, tej utraty pracy, czyli tym samym utraty źródeł dochodu. Więc radą jest dywersyfikacja tych źródeł dochodu i odchodzenie od tego strachu. To się poukłada, bo się poukłada samo. Przy szóstce się samo poukłada. Ósemka z kolei to jest już świadomy, świadomy wybór, ale również zostawiamy coś, co już nam nie pasuje. A nam tutaj wszędzie widać, nie pasuje ten strach. Strach też jest emocją. To jest, to jest ósemka, ósemka pucharów. Chociaż nie wiem, czy nie jest przypadkiem uczuciem. Bo to jest różnica między uczuciami a emocjami. Ale dobrze, to już ja nie, nie będę teraz wnikać. Tak czy inaczej, odchodzimy najprawdopodobniej w tym momencie od uczucia strachu. Nie będziemy karmić tego wilka, nie będziemy budować. Nam i tak narosło już tutaj coś. I dlatego też odejdziemy. Nawet może, może też być tak, że odejdziemy z pracy, która wydaje się nam niestabilna, prawda? Która straciła właśnie walor jakiejś opłacalności. No bo tu jednak jest naszym źródłem niepokoju. Może jest też tak, że jeśli znajdzie, jeśli postąpimy zgodnie z radą tarota i spróbujemy zdywersyfikować te nasze, nasze dochody, no to wtedy może się okazać, że ta praca, która już przestała nam odpowiadać, już jest nam nawet niepotrzebna, ponieważ ta druga, którą sobie znaleźliśmy równolegle, mogła się stać, może się stać pracą główną, dostarczającą więcej dóbr i zapewniającą większą stabilizację. I tak to chyba będzie, bo wchodzimy w nowy miesiąc z, już z poczuciem absolutnego bezpieczeństwa. To już nie jest tam takie bezpieczeństwo czwórki, Takie na bazowym poziomie, tylko to jest karta ogrodu, karta dziewięciu denarów, która mówi o tym, że naprawdę mamy wszystko, czego nam potrzeba, albo jeszcze i więcej. Pławimy się w dostatku, a w zasadzie takim dobrostanie, no bo to zależy od tego, co kto uważa za dobre dla siebie. Jeden będzie potrzebował kontaktu z przyrodą, a inny będzie potrzebował kupy pieniędzy, a inny potrzebował będzie bardzo dużo mniejszej kupki pieniędzy. Ale nieważne, jest to miejsce, które sami sobie tworzymy, własną pracą. Jest to miejsce, które daje nam radość, spokój, poczucie satysfakcji i spełnienia wszelkich naszych potrzeb materialnych. A czasem może być i tak, że nie tylko materialnych, ale to jest materialne takie mocno mimo wszystko. Przyczyną jest materia, rady są też takie, no, w dużej mierze materialne. Dlatego też to na pewno chodzi o bezpieczeństwo finansowe, które sobie sami zapewnimy na dużo lepszym poziomie niż na wyjściu. Czyli podejrzewam, że coś z tą pracą jednak w tym miesiącu tutaj wykombinujemy. No i bardzo piękne czytanie. Ja Wam bardzo dziękuję. Znaczy piękne. No widać, że przez swoje będziemy musieli tam przejść, ale przecież my jesteśmy przyzwyczajeni. No dobrze. Już nie lamentuję więcej. Dziękuję Wam bardzo i yy, dziękuję Wam bardzo za bycie ze mną tutaj w czasie tego czytania, za oglądanie i mam nadzieję spotkać się z Wami przy następnym czytaniu dla Koziorożca na miesiąc sierpień. Dziękuję Wam bardzo i dobranoc.